Już dość. Ty, bo ci tu chyba pieprzyk wyjdzie na nosie. <laughs> No będzie mi pieprzyka chyba na nosie. Będziesz mieć tu pieprzyk na nosie. Idziecie na taki, patrz, tu.
To nie czekolada albo coś.
Coś ty, to jest początek pieprzyka.
Mua. Pokaż buzię. Zrób akuku babci. Naszej buzi.
Ho, ho, ho. Jak się rączki grzeje? Jak tata grzeje rączki? Pokaż jak. Tak trzeba zrobić.
Chodź, Maniusia, na spacerek. Nie pójdziesz? Chodź. Na słoneczko, na wiaterek. Maja idzie na spacerek. Ubieramy ciepłe rajtki. I co może się rymować do rajtek? A pod rajtki ciepłe majtki.
Co to, ciocia?